Dzisiaj wtorek 3 marca. Moi drodzy, modlitwa jest drogą do miłości. W dzisiejszej Ewangelii Jezus chce nam przekazać, abyśmy nie byli gadatliwi na modlitwie. Zostaniemy wysłuchani nie przez to, jak wiele powiemy na modlitwie, ale jak bardzo nasza modlitwa będzie zintegrowana z naszym życiem. W modlitwie Ojcze Nasz mówimy przecież: przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. My chcemy pełnić wolę Pana Boga w naszym życiu. Chcemy robić to, czego On od nas oczekuje. Ale skąd wiemy, co to jest to coś? To coś konkretnie. Na pewno Pan Bóg chce, abyśmy czynili dobro. Na pewno Pan Bóg chce, abyśmy wypełniali Jego przykazania. Ale co to konkretnie znaczy na dzisiaj, na ten konkretny dzień, na to konkretne miejsce, w którym jesteśmy? I to właśnie musimy rozeznać na modlitwie, do której zachęca nas Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. W modlitwie, podczas której nie możemy być gadatliwi, bo nie będziemy słyszeli głosu Pana Boga w naszym sercu. I w konsekwencji nie usłyszymy, jak konkretnie czynić dobro w naszym życiu. Właśnie w tej ciszy, w Najświętszym Sakramencie, Bóg daje poznać swoją wolę wobec każdego z nas. Mało tego, klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, podczas adoracji zmieniamy się. To jest to miejsce, gdzie zmienia się nasze wnętrze. I jest tak dlatego, że Bóg ma nad nami moc. Poza tym także Jego słuchamy. Innego człowieka często nie słuchamy. Ale Pana Boga na pewno zawsze posłuchamy. I najważniejsze, że my z miłości do Niego jesteśmy w stanie się zmienić. Zachęcam wszystkich, aby ten okres Wielkiego Postu był czasem zbliżenia się do Pana Boga, szczególnie na modlitwie.